Rzeka górska w zasadzie nie wylewa. Robi coś bardziej groźniejszego, gorszego. Zabiera mosty, pobocza, drogi.
Próbuje zabrać drogę. Tym razem w Wiślicy, tuż za Skoczowem. O 8 rano zamknięto DK 81. Powód? Pęknięcie. Stale powiększające się pęknięcie.
Tak głęboko widać. To była minimalna szparka.
Jaka była?
Minimalna taka. A ja tu stoję, no widzi pan.
A teraz?
Tu tak głęboko widać. Ja tu pierwszy był.
I kiedy to tak?
To nie od 11 czy od 10, ale to się w pale nie mieści.
Czyli od 11 się tak powiększa?
No.
Pęknięcie powstało nie dlatego, że lała się tutaj woda. Winna jest rzeka.
Ona po prostu zabrała kawał gruntu na długości 150 metrów i chyba 5 metrów szerokości. Tu de facto nie było wału. Tu była wysoka skarpa i jak Państwo popatrzycie, ona idzie prosto 2 kilometry. No, przesadziłem, półtora gdzieś kilometra i z całym impetem wpakowała się w ten wysoki brzeg.
Brzeg razem z drogą na nim został podmyty.
Ta droga tutaj pęka. Stoją mi samochody z kamieniem, musimy to zacząć umacniać jak najszybciej, żeby to dalej nie płynęło. Musimy się dostać przede wszystkim do miejsca, gdzie Wisła wymyła wał. Wycinamy po kolei wszystkie drzewa, tak aby można było z drogi zacząć sypać kamienie.
Są samochody, stoją z ciężkim narzutem kamiennym, zostanie to przyciśnięte, żeby nie pogłębiała się ta wyrwa. Natomiast tu się muszą spotkać specjaliści i z drogownictwa, i od regulacji i zadecydować, w jaki sposób zabezpieczyć tą drogę.
Po wycięciu drzew czas było już przystąpić do prac umacniających brzeg, zrzucania kamieni. Ale tu pojawił się problem.
To chcę od pana usłyszeć, że pan decyduje, żeby to na razie sobie tutaj czekało i wymywało, tak? Nie, proszę mi powiedzieć, czy pan decyduje, czy nie. Nie, co pan woli. Ja muszę podjąć decyzję teraz. Dosyć duży problem mamy w tej chwili z kontaktem z Generalną Dyrekcją, która jest gospodarzem tej drogi. Niestety no nikogo tu na miejscu nie ma. Okazuje się, że my ratujemy, aby cała ta droga nie popłynęła do Wisły, a tam gdzieś kierownik martwi się o to, żebyśmy nie zniszczyli nawierzchni koparką, która musi tu wjechać. No więc jakieś nieporozumienie, no ale myślę, że w końcu jakoś sprawę sobie uzgodnimy. Stoi mi koparka, niestety gąsienicowa, bo taką musiałem ściągnąć, żeby ona sobie poradziła. Natomiast pan kierownik Generalnej Dyrekcji martwi się, że mu zniszczę nawierzchnię. No więc nie wiem, czy ja powinienem się martwić nawierzchnią, bo za chwilę spadnie droga.
Pracę jednak rozpoczęto. Kamienie zostały zrzucone, koparka umiejscawiała je w odpowiednim miejscu.
Myślę, że już jest po najgorszym, ale skutki powodzi będziemy usuwać chyba przez dobre kilka miesięcy, jeśli nie lata w tej chwili.
Natura jednak upomina się o swoje. Kiedy poszerzano DK 81, z jednej strony usypano nasyp, zabierając część koryta Wisły, z drugiej wcinano się w zbocze góry. Teraz zarówno rzeka, jak i zbocze próbują odzyskać swoje tereny. Osuwające się zbocze systematycznie wyciska betonowe kraty, które mają wzmacniać konstrukcję zabezpieczenia drogi. Natura jest jednak silniejsza od człowieka. Zwłaszcza, że
Jak jestem tu 35 lat, takiej wody to tu nie było. Proszę mi wierzyć.
W 97 też.
W 97 roku to była woda gdzieś czwarta, piąta w kolejności. Były groźniejsze wody. Ostatnia taka duża woda to był 72 rok.